Witam wszystkich. Budowa domu samemu. Robimy dach, dzień drugi. Słuchajcie, szóstą mamy. Sceneria trochę inna, nie jesteśmy na działce, ale chcę jakby krok po kroku Wam pokazać jakby robienie tego dachu, czyli tak naprawdę wszystko, co jest z tym związane i robienie zakupów i takich tam. Tutaj proszę, fura przygotowana z przyczepą, ze wszystkimi narzędziami, które zabieram na wieś, więc dzisiaj taką mamy listę zakupów do zrobienia. To są rzeczy, które będą mi jakby potrzebne do tego, żeby częściowo zrobić ten dach. Jak to wygląda w moim przypadku, tak? Generalnie tam jest na tej kartce wszystko napisane, co będzie mi potrzebne do zrobienia szkieletu. I tak na tą chwilę, jak to kupię, co jest na tej kartce, to powinienem mieć skręcony szkielet dachu. Jak ja to robię? Ja po prostu zastanawiając się nad tym, jak będę robił, co będę robił, w jakiej kolejności będę robił i w jaki sposób, układam sobie w głowie po kolei poszczególne etapy roboty i wypisuję na kartce po prostu rzeczy i narzędzia, które będą mi potrzebne do wykonania tej pracy. I później robię weryfikację. No, jeżeli chodzi o narzędzia, to w zasadzie wszystkie, które mam, to wykreślam, od, od razu pakując je jakby na samochód. Tych, tych, których nie mam, muszę dokupić albo wymyśleć, jak je zastąpić. No i to samo z rzeczami. Także jedziemy. Nie wiem, jak będą dzisiejsze zakupy wyglądać, bo no wiadomo, mamy tam jakieś obostrzenia w sklepach. Nie mam zielonego pojęcia, ile mi się zejdzie. Ale plan jest taki, żeby zrobić zakupy i wystartować z tym wszystkim na wieś. Także do zobaczenia. Zakupy skończone. To wszystko z tych kartek zmieściło się w takich dwóch pudełkach. Nie wszystko jest to związane i potrzebne do robienia dachu, ale tutaj mam wydane dwujaka na rzeczy związane z dachem. Tak mniej więcej. Oczywiście ja Wam to wszystko podsumuję już po zrobieniu tego dachu. Także zakupy zrobione, dwie godziny mi się zeszło. Myślę, że jest dobry wynik, na dwunastą będę na działce. Dobra, do zobaczenia na działce.
Dotarliśmy na budowę. Zaczynamy działać coś. Koniec tego opieprzania. Teraz słuchajcie. Teoretycznie powinno się to wystartować. Nie wiem, czy wy to dobrze będziecie widzieć. Z wieńca na zaprawę. Natomiast ten wieniec jest na tyle równy, że ja go po prostu wystartuję z podwójnego grzebienia, normalnie na klej. Przeskrobię go, odkurzę, przegruntuję, żeby po prostu no, ten kurz, który tu osiadł, wszystko, żeby to zlikwidować, i wystartujemy go z podwójnego grzebienia. Jeżeli chodzi o poziom, w tą stronę, teoretycznie nas ta sprawa nie interesuje. Osoby, które będą śledzić, jak to będzie robione, w późniejszym czasie się dowiedzą dlaczego. Interesuje nas tylko w tą stronę pion tak naprawdę i linia muru. Więc e, oczyszczę te dwa szczyty, ten i tamten, i bierzemy się za murowanie. No niestety wiatr wieje, musicie to jakoś przemilczeć, no bo przecież wiatru nie wyłączy się. Także biorę się za robotę. No i dobra, zaczynamy pierwszą warstwę. Standardowo robimy generalnie tak, jakbyśmy, jakbyśmy murowali dalej bloczki na bloczki. Tylko tu będzie taki myk jeden. O, mi spadło. Drugi grzebień damy na bloczek. Trochę cieńszy. Ja dam na krzyżowo. Wiecie, jak macie równy, równy wieniec, równe wszystko, to tak naprawdę jakbyście dalej murowali, Teraz myk polegał na tym, że wystawiłem ten bloczek trzynaście za mało, o, gdzieś tak. Wystawiłem go czternaście i pół, piętnaście na zewnątrz. Jak będziecie obserwować wszystkie filmy po kolei, to dowiecie się, czemu tak jest zrobione. Nie pamiętam, czy kamera jest dobrze ustawiona. Ustawiamy go do pionu. Czyli tak, bloczek ustawiamy do pionu, wyjeżdżamy piętnaście na zewnątrz, robimy drugą stronę, przerzucamy sznurek, ustawiamy do sznurka. Dwa bloczki mamy ułożone i teraz słuchajcie, bo ponieważ to kleju jest grubiej, to tego sznura nie da się tak naciągnąć na maksa. Więc on na razie jest przeciągnięty tylko tak, żeby złapać linię muru, żeby ustawić te dwa pierwsze bloczki do sznura, żeby była płaszczyzna muru, linia muru. Ja teraz pójdę na drugą stronę, zanim wrzucę tam dwie warstwy bloczków, zanim trochę ogarnę, to to mi podeschnie. I później już wrócę się tutaj murować. Sznur mocno napięty ściąga trochę te bloczki, więc trzeba chwilę poczekać. Później przy następnych już nie będzie tego problemu. Więc idę na drugą stronę. Widzimy się potem.
Tamta strona jest <clears throat> wystartowana, przygotowana. E, sobie schnie. To już na tyle podeschło, że się nie rusza, więc ustawiamy sznurek. Możemy go teraz już naciągnąć tak, jak powinien być naciągnięty. Czekajcie, bo to z tamtej strony muszę naciągnąć. Oczywiście, żeby tak ułożyć te bloczki, to rusztowanie musi być wysprzątane, nie może być żadnych gruzów, żadnego niczego, żeby yy, chodząc po tych bloczkach one nie popękały. No i dobra, murujemy. I generalnie murujemy do sznura, tak jak przy poprzednich warstwach, ee, zachowując linię, natomiast poziomu, na poziom możemy mieć kompletnie wywalone, więc ja się biorę za murowanie ee, i do następnego ujęcia. Pierwszą warstwę mamy wymurowaną. Eee, ja wszystkie łączenia zalewam. Eee, I to od początku budowy wszystkie łączenia zalewam. Jeżeli jesteście ciekawi dlaczego, zapraszam do obejrzenia filmiku. Tam bodajże jest tytuł Szczelność połączeń pionowych, czy szczelność coś w ten deseń. Eee, więc dlatego zalewam te, te pionowe otwory. No i idę teraz na drugą stronę. To se podeschnie, ogarniemy drugą stronę. No i jakby trochę się późno robi, w pół do trzeciej, ale budowa powolutku rośnie. Drugą stronę mamy zrobioną. I teraz tak, jeżeli macie to tak krzywe, że nie wiem, czy to mówiłem, czy nie, bo już się zamotałem, że są takie duże zęby, to trzecie to tarką. Trzecie to tarką. Jeżeli macie zamiar zalewać te dziury, to trzeba to przetrzeć tarką przed zalaniem, bo później będzie lipa. Jeżeli nie macie za zamiaru zalewać tych dziur, no to spoko godno. Dobra, robimy drugą warstwę. Też muszę wyjechać na zewnątrz. Zobaczę, jak mi tu wyjdzie. Sporo będę musiał wyjechać, więc kładę drugą warstwę. No to już nie ma co pokazywać, bo to już wiadomo, jak to zrobić. No i działamy dalej.
Oczywiście drugą warstwę już kładziemy normalnie, na normalny grzebień, już bez podwójnego grzebienia. Drugi dzień robienia dachu właśnie dobiega końca. Słuchajcie, tu są dwie warstwy, plus trzecia jakby na górze stoi przygotowana <clears throat> i tam jest jedna warstwa, plus druga stoi na górze przygotowana. Oczywiście nie wykonałem planu. No, sąsiad na bajerę przyszedł i mi półtorej godziny poszło się, że tak powiem, przejść. Więc tu nie dało rady, nie zdążyłem. No, ale i tak jest chyba nieźle jak na w zasadzie taki fizyczny pierwszy dzień. Eee, Teraz jeszcze wracając do tego szczytu. Eee, W narożnikach pilnujemy pion i centralnie w środku pilnujemy pion, ponieważ ten, ten szczyt się złoży nam w trójkąt i by pasowało, żeby na górze był ten pion, żeby nam tu jakieś cuda nie wyszły. Aczkolwiek jak dwie strony, lewą i prawą, zrobicie w pionie, to teoretycznie środek też powinien być w pionie, ale może warto to sobie sprawdzić, bo to zajmuje dziesięć sekund. A zawsze, żebyśmy mieli pewność. Cóż więcej, zobaczcie, pierwszy, pierwszy zachód słońca w tym roku na własnej działce, z własnego domu. Normalnie szaleństwo. No dobra, i teraz jeszcze taką kwestię mam, jak zobaczę, jak będę Wam składał te odcinki, bo chciałem jakby po dniu, ale jak jakiś tam jeden dzień wyjdzie bardzo krótki, to złożę w jeden odcinek parę dni. <coughs> Zobaczymy, jak to tam będzie. W każdym razie uparłem się, żeby robić to każdy dzień Wam pokazać, żebyście mieli rozeznanie, jak to tak naprawdę wygląda, co trzeba załatwić. Już widzę, że muszę jutro pojechać rano do sklepu, bo już mi się tu plan jeden zmienił, no ale to będzie piętnaście minut, kupię co mi potrzebne i no i będziemy zmieniać, no, <clears throat> bo zaplanować na sucho to jest jedna sprawa, a w trakcie zrobić to jest druga sprawa i kwiatki będą zawsze jakieś tam wychodzić, zawsze się będą pojawiać rzeczy, których nie przewidzimy, tak jakby chociażby gadkę z sąsiadem przez półtorej godziny, która psuje nam plan, załóżmy, no to jest niestety budowa. No dobra, yy, jako drugi dzień pracy przy dachu uważam za zakończony. Yy, Widzimy się w kolejnym dniu. Oczywiście dla tych, którzy są zainteresowani. Popatrzcie jeszcze sobie ze mną na te słońce.
Naprawdę szał. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.